Strony Czapa i dzisiaj chciałem wam oznajmić, że Franklin został namierzony przez policję. I teraz musieliśmy uciekać z domu. Teraz się ukrywamy na lotnisku u Franklina w hangarze. Mam nadzieję, że policja tutaj nie przyjdzie. Franklin teraz ma pseudonim El, El Zurro. Możecie pisać w komentarzach na inny pseudonim. Franklin przed ucieczką albo w trakcie, jakby to nazwać, ukradł oto te auto. Dojechaliśmy, mamy tu bardzo dużo samolotów i tutaj będą się toczyć, toczyć dalsze losy Franklina, a dokładnie El Chupo, czy jakoś tak. Franklin tak też zmienił wygląd. Ja jeszcze ją pokażę. A ja zrobię ją, już zrobiłem ją dawno, a wy ją zobaczycie teraz, jak pstryknę. Trzy, cztery. No i super, mamy fryzurę. Trzeba teraz szybko uciekać, żeby policja nas nie namierzyła. Szybko biegniemy, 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 biegniemy. Biegniemy, dawaj gazu. Gazu. O nie, mamy trzy gwiazdki, trzeba... Trzy, kurde, policja nas namierzyła znowu. Dobra, szybko biegniemy i uciekamy. Mam pomysł, gdzie się ukryjemy, bo w domu już nie jesteśmy bezpieczni. Ukryjemy się w... na lotnisku.